We searched for his body for weeks.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem tutaj z kolejną misją z Call of Duty Ghosts.
Finally, we were pulled, and he was declared MIA.
Misja kolejna, czyli siódma.
Why is he hunting ghosts?
The Federation got to him first. Whatever they did, if they can turn him, they can turn anyone. And a ghost won't stop until he completes his mission.
So, find him before he finds us.
Exactly. There's a man in Caracas who knows where he sleeps. Victor Ramos. He heads up R&D for the Fed. Few men get close enough to call a man like Rorke friend. Ramos is one. To find Rorke, we're going back to Caracas, where this all started.
Dokładnie. Dzień Federacji, 15 czerwca, północ. Północ. Caracas, Misja Federacji, Logan Walker. Boże, jak mi się język łączy czasami. Aha, już Boże. Cóż. Jak na miejsce, jak na planetę, na którą uderzył Odin, to tutaj całkiem jest fajnie.
Time.
Co nie? Tak, zaprosimy sobie na maskę. Jedziemy my i Keegan. Tak, to jest jedyne miejsce chyba, w którym Odin nie uderzył.
There's our target. Chopper landing. Confirm visual ID. Scarecrow, this is 6-2. Prepare to receive optical feed.
Co ja tam tu zrobię?
Copy, actual. Receiving transmission. Cleaning up the signal.
Our target's on the roof dead ahead. We need to ID him.
Coś przyleciał.
Receiving uplink.
Obróć się.
Target confirmed. Mission is a go.
Okej. <laughs> Mogę tak każdego? O lol. Dobra, wyłączmy to.
Copy, Scarecrow 6-2 out.
Mamy takie coś i takie coś. Wektor. O, Hesh.
Set up your
Ho, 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 ho. A, ja też mogę pewnie swoje. Aha, mam nawet swoje też to rozłożyć.
Fire your line, kid.
Spokojnie, panie. Ho, ho.
Hook up.
Jak? Aha, dobra. Muszę poczekać, aż skrypt pozwoli. I jedziemy. No, dosyć też żywe miasto jest.
2, 1. Detach.
O! To jest akurat fajne, to bieganie po tym. I to jest jedyny moment, w którym widać nasze nogi.
Secure. Let's move down.
Nigdy indziej nie zobaczycie ich w Call of Duty, więc przypatrzcie się im dobrze.
Enemies below.
The lights inside will keep them blind to us. Guy at the table. Take him out. Good. Shift right. Let's take care of the other two.
To jest akurat bardzo fajnie zrobione, to mi się podoba. Don't fucking... No i myślałem, że już nie strzelię, dlatego też strzeliłem. Dobra, reloadnijmy to sobie.
Move to the next floor.
More enemies below.
Hold your fire. Got three at the poker table over here.
Gdzie?
Left side, one in the kitchen, one on the way.
Shift left. Hit the kitchen first. Wait until he's in the kitchen, then take them both out.
Gdzie jest kuchnia?
On you.
Gdzie ty masz kuchnię? Aha, dobra.
Got movement in the center.
Dobra. Nie widzą nas wcale, nie? Mhm. Wcale nas nie widać, naprawdę jesteśmy w ogóle niewidoczni.
All right, smoke these guys.
Sam musiałem wszystkich załatwić, nie?
Keep it moving.
Mhm.
Control center is on this floor.
Dobra, wchodzimy do budynku. Dobrze.
Power system's in the back. Let's go.
Wybijmy sobie tego wektora zmodyfikowanego. A, cholera, pamiętam to. Tylko i tak nie pamiętam, co tu się robiło.
Tango's coming, finish up.
Cholera.
Finish or hide.
Ja już się skryłem.
Quick, hide in the alcove. Weapon down.
Por allá. Váyase antes. ¿Quién se va a enterar?
Lepiej tutaj sobie posiedźmy.
¿Y si nos pillan? No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos.
Oczywiście jak duchy, nie?
Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco?
Nie widać nas w ogóle.
Está de patrulla ahora mismo.
Ale naprawdę nas nie widać.
¿Estás seguro que ella?
Ja tamtego, jak Igana ledwo widzę.
Tú ¿ves?
No to się źle siebie skończy, kolego.
Poemas.
O, zobaczył nas już.
No sé cuándo toca divertirse. Y confía en mí. Con ese montón en marcha.
Znaczy mnie. Bo nie jestem duchem.
Adiós.
Okej. Trwa ostatnią całego dnia. Trzeba to uzbroić, tego wirusa. Done.
Let's get back to the ropes and hook up. Hook up to the ropes.
Wow.
Kill the lights.
O, i teraz to będzie genialne. To akurat jest dobre. Jeśli to jest to, co ja myślę.
Move down and take them out.
Nie, jeszcze nie. Smuteczek. Panie, jak ja mam ich wykończyć?
Target's down.
No to, aha, nie ja, dobra. A nie, on, nie wiem. Teraz powinno się włączyć światło tutaj chyba, jak dobrze pamiętam. Jak dobrze pamiętam.
One right below you. Move above him, we'll do this quietly.
Uwielbiam zabijać nożem.
All right, take him out.
Skrypt. Oh yeah. Ja chcę swój nóż z powrotem.
Remember, we gotta shut down the elevator, seal off his chance to bolt.
Dalej go.
I've got the main bank in the west wing.
We'll rendezvous in the junction to cut the secondaries. On me.
Gdzie? Aha, pewnie z Kiganem. Bo gdzie indziej mógłbym iść, nie?
Drop him. Clear.
To tłumika nie ma do cholery. Nie no, ma chyba, no. Nie wiem. Taki troszeczkę głośny był ten wektor. Wektor CRB.
Fuegos artificiales. Hacen que extrañe mi casa.
I count 5 tangos ahead.
En una semana estoy deseando volver.
Drop him.
Maldito lecho. A mí me quedan 2 meses más.
Nikt nie usłyszał, spokojnie.
Looks like Elias' training is paying off.
Chyba na pewno. Co my tu mamy za bronię? Bizony wszyscy mieli. Cholera z wami. Tymi bizonami.
Clear right.
Ale ja coś słyszę.
Check in. Main elevator's offline, secondary still active. Copy. See you in 5.
La luz. No sé. Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz.
Big group, we'll need to surprise them. Take out the TV. Left side.
¡Beba! La cerveza se va a calentar si no vuelve la luz pronto. Es la mejor hora. ¿Qué coño está pasando?
Strobe's on.
Take him down.
Co to jest?
¡Allá están! ¡El enemigo avanza por terreno abierto!
What the fuck?
¿Cuántos hay?
Czemu jakaś broń miga?
¿Qué coño es esto? ¡Que manden refuerzos! ¡Prenden esa luz ya! ¡Por allá! ¡Allá! ¡Tengo uno! ¡No los veo!
Myślisz, że to pomaga, czy co?
¿Cuántos hay?
Aha, nie. To właśnie zabiera światło, dobra.
¡Manden refuerzos! ¡Prenden esa luz!
Tylko że ja też gówno widzę, nie? W sumie. Co to za urządzenie, to ja nie wiem. Naprawdę widzę nic.
Clear.
Dobra. Od razu lepiej. Komp. Niezniszczalny.
Hesh, we're entering from the northeast corner.
Mhm.
Roger that. I'm almost to the control room.
Go give Hesh a hand. I'll hook up the ropes.
Dobra. Wygląda to, że już się stąd zmywamy.
Kill the power to the elevators. Looks like we've got company.
Gdzie to windę zasilanie jest? Cyk.
Putting up. Time to upgrade.
Ile ammo tu jest, chciałbym wiedzieć pierwszą. Wiecie co, ja więcej zabiję z tego. Serio. Strzelając sobie baniaczki. No tak, reload. Nie moja wina, że tracimy kurde czas, bo on se padł, że gdyby się przykampił jakoś tak dobrze, to byśmy musieli się z tym wszystkim dupcyć. Wyszlibyśmy jakoś z tego, na pewno. To są duchy.
Target's down!
Yep.
Give me your extra charges, I'll cover our exit.
Hook up to the ropes.
Okej.
Go hook up. I'll be right behind you.
Ja pamiętam, że tu się włączało chyba zasilanie, ale nie jestem pewien.
Make it quick, Hesh!
Uhu. O kurwuś. Ała! Jebut, panie. Auć. O kurwuś, kurwuś. Nie, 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 panie. What? Aż się prawie poplułem, no. Chciałem się dowiedzieć, skąd do mnie strzelano. Znaczy, skąd mnie zabito. Bo nie mam żadnego pojęcia, naprawdę. No już myślałem, że on to przeżył. Strzał w nogę, bitch, please. Strzał w nogę przeżył, ale przebicie przez to nie przeżył, tak? Dobra. W sumie logiczne, nie? Żeby strzelać. Znaczy, chociaż mógł się skulić, jak dostał tą nogę, ale nie, ja jestem. Dobra, nieważne, never mind. Spróbujmy to. Nie zwracać uwagi na te błędy i dobrze się bawić. Tak. Dobra, idę. Nie krzycz na mnie. Wow! To teraz graniczyło z cudem, że to przeżyłem, nawet nie wiem jak. Ja bardzo lubię takie bronie. Spróbujmy się tym zabawić. What the fuck? Dobra jest, ale bardzo długo się przeładowuje. Chociaż. Dobra, lecimy. 5 naboi. Lovely this. ABX. Panie, nie! Ja lubię shotguny. Ostatnio sobie grałem w World at War'a. I kurde, jak koksiłem tą strzelbą okopową, to. O kurde bele.
Ale tu jakaś ta broń się nie sprawdza, panie. Co to jest? To chyba było w Black Opsie 1. Te małe gówieneczko, którego nigdy nie lubiłem. Dobra, panie, lećmy z tym już. Nie chcę się wracać po swoją broń. Nie denerwuj mnie. Uruchomiłem skrypt? Nie, jeszcze nie uruchomiłem skrypt. Myślałem, że jak przejdę, to on zginie. Tak zawsze było w World at War, jeśli się przejdzie dany obszar, to wrogowie automatycznie ginęli. Not today, widzę.
In position. Back quiet.
A ja?
All right, let's do this.
Ale co? Aha.
Damn it. He's not here.
Chyba jedna na razie z najdłuższych misji, nie? <laughs> O, kogo my tu mamy?
He knew you would come. Where's Rorke? Where is he?
I don't know.
No one knows. Hesh! You have 5 seconds to deliver coordinates on Rorke. 4, 3, 2.
He's not here. His location isn't there, in an encrypted file.
Well, well, well.
O, o.
If it ain't the Walking Dead.
Rorke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
Hesh!
The sons of Elias Walker. Boy sent to do a man's work.
Where are you, Rorke?
Where I am doesn't matter. What matters is a decade ago you left me to die in this city. And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
Was a setup. Let's move!
Oho. Dobra, bo ja nie wiem, gdzie mam iść, bo skrypty.
Mission's compromised!
Szybciej.
Attempting an aerial exfil from the 52nd floor!
O kurde.
Copy 6-2. Prepping emergency.
Biegnijmy, biegnijmy, szybko, szybko, szybko. No biegnijcie, ziomki. O, assassin!
We need to find a window before the whole damn place comes down!
Co ty robisz? Wziął się, zatrzymał. Panie! Dobra, walę tędy. Tędy?
Copy, we can
Nie, nie tędy. Fuck. Albo tędy, tylko że skrypt.
get to the window!
Tak! I wszystko jasne.
Prep your chutes!
A tam muszę powiedzieć, bo tam pewnie nie wyjdę. No dobra, wiedziałem.
Going down!
O, run, Forrest, run! No! Myślałem, że to jest... Jak coś siedzę, kurde. O, kolejny moment, kiedy widać nogi. Dobra, pomyliłem się. Jeszcze raz je widać. Jak dupniemy tą szybę. O, F! F, panie!
Scarecrow, we're airborne. En route to South Point Echo.
W jaki sposób ten budynek się do cholery wali? Aha, on tam. Myślałem, że on się wali sam. Dobra, nieważne.
Good work, you two. Now let's get the hell out of here.
Tak, do zobaczenia, trzymajcie się. Hej, bye.